Hej, szczęść Boże, witajcie. Kolejne P&P, tym razem pytanie, dlaczego warto praktykować codzienny rachunek sumienia? Nie zawsze nam się to udaje, powiedzmy sobie szczerze, pamiętać o codziennym rachunku sumienia. Kościół nas do tego bardzo zachęca, żeby pamiętać. Jeżeli ktoś mówi brewiarz, to przy komplecie, żeby zrobić rachunek sumienia, przy modlitwie wieczornej. Niektórzy mówią, żeby nad naszym gniewem, złością nie zachodziło słońce, warto się pojednać z tymi, z którymi jakoś zaszły takie czy inne turbulencje w życiu. Więc to jest taki moment domknięcia, tym samym też moment refleksji, na jakim jestem etapie, co dzisiaj przyniosło. I oczywiście to jest ten rachunek sumienia punktowy, ale on się wpisuje w ten szeroki też rachunek sumienia, który staramy się robić choćby przy naszej spowiedzi sakramentalnej, czy jeżeli spotykamy się z kierownikiem duchowym, to jak najbardziej także. Ale są różne rzeczywiście warianty tych rachunków sumienia. W różny sposób je robimy, mamy różne materiały, z których korzystamy, przeglądamy się w takim lustrze Słowa Bożego, co właściwie jest na dzisiaj w naszym życiu, co dobrego, co złego, z czym się zmagamy, z czym walczymy, co chcemy pokonać, a co chcemy wzmocnić. Warto rzeczywiście taki rachunek sumienia robić. Zwykle robimy to wieczorem, na podsumowanie dnia, ale ja bardzo często słyszę takie świadectwa, że już wieczorem padam z nóg, już mi się oczy zamykają, już nie mam szansy na jakąś refleksję głębszą, więc tylko sobie tak powierzchownie, pobieżnie uświadamiam te moje błędy, które popełniłem tego dnia, czy jakieś też dobre rzeczy, ale zasadniczo niewiele z tego pożytku i nie za bardzo widzę owocność, która by płynęła z tego mojego rachunku sumienia. Ja kiedyś przyznam, że też zmagałem się z takim problemem i przyszła mi taka myśl do głowy, nie wiem, czy u kogoś to wyczytałem, czy to była jakaś podpowiedź, nie pamiętam dokładnie już, z czego to się wzięło, ale przyszła mi taka myśl i zdecydowałem się na to, żeby robić rachunek sumienia rano.
I bardzo sobie to cenię, przyznam. Rano, kiedy mam umysł rzeczywiście taki bardziej świeży, to wszystko po nocy jest jakoś w mojej głowie oczyszczone, że próbuję zaczynać w ogóle dzień od rachunku sumienia. Przypomnieć sobie, co tam wczoraj było, właśnie tak na świeżo, żeby też z tym rachunkiem sumienia z rana wchodzić już w kolejny dzień. I przyznam, że bardzo mnie to zaskoczyło jako dobra metoda, że rzeczywiście pomaga. Tutaj sprawdza się ta zasada, która dotyczy też modlitwy, którą kiedyś usłyszałem od siostry Bridge, która jest, czy jaka jest najlepsza modlitwa? Ta, którą modlisz się najlepiej. Zobacz sobie pragmatycznie, jaki sposób robienia rachunku sumienia ci pasuje, a może lepiej powiedzieć, jaki sposób rachunku sumienia jest dla ciebie owocny. I pójdź za tym. Metodą czasami prób i błędów. Jeżeli ci ten wieczorny pasuje, rób wieczorny. Natomiast jeżeli ci pasuje ten poranny, rób poranny. Warto na pewno robić taki rachunek sumienia. Czasami krótszy, dłuższy, według takiej naszej miary. Czasami to jest tylko chwila refleksji, czasami to jest tylko akt strzelisty, na który nas stać, a czasami to jest dłuższy namysł. Oczywiście jak mamy rekolekcję, czy jakiś taki czas, w którym możemy dłużej nad tym posiedzieć i pomyśleć nad naszym życiem w świetle, wierzymy w to, Ducha Świętego, który nam przypomina wszystko, tak jak Biblia mówi, co się wydarzyło. My to rozważamy, tak jak Maryja w naszym sercu. To zawsze jest owocne, bo to jest bardzo konkretne spotkanie z Panem Bogiem. Ze samym sobą też, z samym sobą, ale też z Panem Bogiem. I dzięki temu spotkaniu możemy zobaczyć dużo więcej, niż tylko jak tak sobie sami o czymś myślimy, czy nad czymś reflektujemy. Ten rachunek sumienia, kiedy wkładamy to nasze myślenie o sobie w modlitwę, jest też dotknięte działaniem Ducha Świętego. Jeżeli z tego będziemy korzystać, to na pewno będziemy mogli zobaczyć postęp w naszym życiu. Czego serdecznie sobie i Wam życzę. Róbmy rachunek sumienia. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!